Ludzie, to znów ja, Śledź, Krzyś. Nie, nic nie słyszeliście. XVX. XVX, Śledź, nie? Dobra. Dzisiaj gramy w taką grę, w której mogę być potworem. Fajna gra bardzo. Mogę być taką dziewczyną, mogę być takim typem, mogę być takim typem, mogę być taką dziewczyną i mogę być takim typem. A potwory wyglądają tak. Mogę być taką świnią, mogę być takim jakby kosmitą, mogę być takim krukiem, co jest podobny do SCP-49 i mogę być klaunem. A więc zagram klaunem. Klaun jest bardzo fajny, bo puszcza baloniki. Bo jak to klaun musi puszczać balony, bo potrzebuje balonów. Nie wiem dlaczego. Do straszenia dzieci. Oczywiście, że musi być czerwony, bo jakby inaczej. A my lecimy. To jest gra multiplayer. Ja sobie siedzę na krześle, jakby nigdy nic. Ta gra nawet pokazuje, ile mam procent na mapie. I ile mam internetu. Jaki duży zasięg jest. Dobra. Już są inni ludzie. Widać ich postacie.
Jaki to da?
Puszczam już balona.
Ja ci mam coś dawać, jak ty nie chcesz mi nic zrobić. Pomóc.
No, tam leci balon.
Daj, a nie.
I zobaczycie.
No.
To jestem ja.
To daj. No jeśli mi wczoraj drzewo przywiózł, to nie.
Zobaczcie, jaki fajny. Może się z nim zakolegujecie, nie wiem.
Ja musiałam dzisiaj coś robić.
A wy zobaczycie, co ten balonik robi.
Coś ci mam dawać, a ty nie chcesz nic robić.
O, się zacina, słuchajcie.
No tak tam, nie jest śmieszne.
Zobaczcie, jak szybko biega.
To na wierzchu są, tam jest otwarta ta kieszonka.
Teraz nie wiem, co mu się stało. Coś się mu w dupę chyba stało, że tak szybko biega, bo on tak szybko nie biegał, słuchajcie.
Torebka. No to zaraz na wierzchu są dwie dychy. Bo nie chce mi się wstawać.
Te typy tak w ogóle się boją.
Rękę tylko wsadź.
Gdzie?
No wsadź do kieszonki rękę. Na wierzchu są.
No ja nie zadążę za nimi w ogóle.
Na wierzchu były pieniądze.
Czekajcie, puszczę balona, bo...
Ja sobie wkładałam przed chwilą.
Nie ma.
Masz.
Dobra, patrzę.
Nie.
Włóż to, to jest dla cioci Ewy.
Ale do czego to jest?
Do uszu.
Zabiję typa i do więzienia.
Bo w Anglii nie mają.
O nie! Zamknęli mnie!
Nigdzie. W aptece takiej.
Siema! Kurde, jak ja szybko biegnę.
A innych nie mają?
Co?
Inne mają.
Czego?
Czekaj, ciebie.
Nie wiem.
Czemu innych nie mają?
Balona ci puszczę.
A ja nie wiem.
I pyk, i pyk.
Lody, lody na patyku, na patyku.
A co to robi? Ona ma psute uszy?
Nie wiem, ją pieką czy coś.
No i słuchajcie.
Nie wiem, kiedyś mówiła.
I zgubiłem gościa.
Muszę wyprać tą kurtkę.
Bo zbyt szybko biegam.
I dalej. Czytaj.
Ło!
Czemu tak szybko biegam? Nie wiem.
No lata!
Jeszcze lepiej będę ruszyć. Dobra.
Usio.
A jeszcze mnie typiarzu nie atakuj, dobra.
Usiądź, bo ja oglądam.
Ja nie wiem, co się dzieje, bo ten...
Siadaj. Siadaj, bo spadniesz. Siadaj.
No, fajna gra. Taka. Niedawno ją pobrałem.
Auka zrobi! Mam przyjść? Chcesz bić?
No słuchajcie, bo się bardzo zacina.
No, to było coś skutera mojego.
To może jutro nagram tę grę.
Nie ma kluczyków.
Żółtego.
Żółty nie ma paliwa.
Dobra.
I nie ma kluczyków.
Nikt mojego
A to ma paliwo.
I dokumentów.
imienia nie mówi.
Wszystkie paliwo wyciągnął.
Czemu?
Bo mojego by nie było.
Dobra. Dobra, za chwilę to obejrzę.
To naleje wody.
Nie.
Kurde, jak on szybko biega.
To nikt nie kupił wtedy.
O, już wygrałem.
Albo dziurę wykopie aż do ropy i naleje ropy.
Dobra. To będzie dziś na to już będzie koniec odcinka.
To skuter do wyrzucenia silnik.
Ładna pogoda, jeszcze tak jasno. Nie wiem, czy u was też jest tak jasno. No, ładna pogoda jest, nic nie pada. Napiszcie, jaka u was jest pogoda.
Albo
Dobra.
Ale do
Witam, no i witam was naprawdę. Żegnam i pa.
Ej, bo jak się nie ma maski,
O kurde, pa.